Dobra, czekaj, bo nie spojrzałem na gdzie jesteśmy. Tu mam misję, Mark.
Trade Center, aha. A, farm to jest w ogóle ta cała mapa.
No.
Myślałem, że jakaś jedna taka lokacja.
O. Ja tam środkiem nie biegnę.
O!
Co?
Jeszcze jednego muszę tutaj zabić.
To ty?
Nie.
No to co ci mogę powiedzieć? Chyba innych graczy masz.
Chyba blisko.
Kurde, najgorsze jest to, że ja go widzę. No właśnie wyżej, kurwa.
Jest pode mną gdzieś.
No widzę go, tylko tak mi stanął, że nie jak strzelić. Czekaj. Dostał raz.
Weź tego z mostu.
Dwa razy oberwał. Jednego zabiłem. Drugiego zabiłem.
Kuźwa, bo ten na tej kładce mnie denerwował, we mnie strzelał, nie mogłem się wychylić.
Luz. Przeładowuję.
They shoot me.
Zaraz tam do ciebie podbiegnę, tylko daj mi chwilę. Sprawdzę tylko, czy jeszcze więcej tam ich nie... Czekaj, jeszcze ktoś tam łazi.
Jezu, sam mnie to denerwuje.
Kurde, no.
Strzelają w głowę, ale
No to w tego samego nawalaliśmy.
ktoś jest też na drodze.
Kurde, ja już zeskoczyłem. Padł chyba, co?
Teraz padł.
Jeszcze ktoś jest.
Ładuję amunicję.
Przeszukałeś tutaj tego?
Nie.
Chyba nic nie będzie miał. Nic nie ma. Ty czekaj, bo w sumie też mogę załadować sobie ammo. Tam chyba dwa naboje czy coś. O. Na wprost kogoś tam słyszałem cały czas. Ale tak daleko on tu padł? Shotgun. Kurde, kasy zapomniałem wyjąć z poprzedniego meczu.
Ole, ma fajny pistolet.
Gdzie ty, kurde, jesteś? A tu oni aż popadali, o panie. Ktoś tu biegł, czy biegnie, czy co? A, w środku chyba jest. Zostało coś w nim, czy nie?
Nie.
Dobra, to lewą.
Gołocony.
U tego mojego też już właściwie nic nie ma. Wchodzimy tutaj do środka. Z góry będzie lepiej widać, a też jest ta śmieszna maszyna. Kurde, ile razy trzeba w nich strzelić prosto w ryj?
Fajny pistolet, muszę go spróbować użyć. Shotgun.
Mech. Cześć, drzwi zamknę za nami, bo tak to...
I co, masz to do tej maszyny, tak?
Mam.
Żeton?
Teraz podejdę, tylko chcę zobaczyć, czy tutaj nic nie widać. Dobra, czekaj.
Ter i card.
Przed tą śmieszną maszyną to na razie wolę sobie, wiesz, amunicję zmienić, daj mi chwilę. I że dużo jeszcze mam, ale wolę teraz. No dobra, zobaczmy, co to jest. 80. Winter coiny jakieś dostałem. 80.
Aha.
I tyle? Kurde, to ja mogłem wziąć wszystkie te bilety. Następnym razem wezmę wszystkie.
O, tu mogą już gdzieś iść, nie? Tylko oni byli chodzić bardziej z prawej strony.
To jakieś było 5,56 na 46, to możesz zostawić.
Na 45?
5,56 na 45.
A, no to masz to samo co ja. Tu nic. Ale coś do snajperki mam. Zawsze jest chociaż do snajperki. No dobra, czekaj, bo ja muszę iść do tego jakby jeziora tutaj obok. Kurczę. No. Kliknąłem escape szybko. A, tędy nie przejdę, muszę zeskoczyć. No dobra, kij, ja zeskakuję.
Tam muszę iść do stables muszę iść.
No to też pójdziemy, bo to jest po drodze. Wow. No, kij wezmę. Coś tu jeszcze jest. Chyba nie. Masz coś? Tutaj coś jest. Widzę, że laser masz.
Tak, zabrałem ten pistolet od gościa.
O. Aha, nic tu nie ma więcej. No i dobra. Idziemy?
Wiem.
To dawaj. To brzmi, jakby się na ucieczce strzelali. Aha, po drugiej stronie to jest. No kurde, że nie można przez wodę iść.
Stamina.
Fakt. Ale fajnie słychać, jak oddycha ciężej w masce. Dosłownie słychać, wiesz, jakby miał ją założoną.
Tak.
Aha, musiałem tylko tutaj podbiec. No dobra. Drugi jest faktycznie na tej farmie. To lecimy do niej, to od razu tobie coś tam zaliczy.
A tam to nie wchodzę, wywalone. Idę wolniej, stamina.
All objectives complete.
A jeszcze nie, chyba za daleko.
Chyba wszystko. <clears throat>
Biega ktoś. Tylko nie widzę go, bo jest za ciemno w środku. Kurde, gdzie muszę aż podejść? Tu? Jestem. Dobra, to ja muszę coś tu innego zrobić. Wchodzę do środka. Gracz! Gracz. Dostał, na schodach jest na górze. Może mnie podnieść, bo tutaj nie biegnie. Padł? Nie. Chowam się do tego.
Co granat jakiś.
Dlatego się chowam. 3 godziny. Mam mało życia, już ćwierć około. Biegnie tu, gdzie przyszliśmy chyba. Nie wychodź, nie wychodź. Biegnie, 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 wchodzi chyba. A nie, szuka nas, szuka nas. Nie wychodź, nie wychodź.
Padł już.
O. Dobra, kij, ja czekaj, się tu chowam. I szybko sobie biorę use. Ja biorę wszystko, co mam, wszystkie tabletki i tak dalej. Bandaże. Ale mnie poharatał. A to on tutaj leży? Gdzie teraz go bierzesz?
Ta.
A, zaraz się zobaczy, co on tam ma. Jeszcze będzie coś. Dwóch rąk nie mam. Miednica rozwalona, nogi miałem rozwalone. Nieźle. Co tam, dziadu, miałeś? Mosina, broń biorę krótką. Bandaże.
O, może od niego coś zużyję.
Ha. Kuźwa.
Chestrik, on miał tą misję, co ja miałem wcześniej. Dobra, mogę jeszcze to użyć? Nie, już nie. Bandaże? Nie. Tabletki?
Dobra, ładuję amunicją.
To ty?
Nie?
No to dość blisko ci powiem. Ty czekaj. Gdzieś tam stał, czym się wydawało. Stoi tam ktoś, kurde, czekaj.
Czekaj, ja mam snajper.
No właśnie ja biorę. No kurde, no. Co mi podejdziesz pod, to mi broń bierze, schowa. Słyszę, że sobie ładujesz. Ech, dobra, naładowane. Wezmę jeszcze to, bo mogę.
Master Dog Tag. Tego znalazłem.
Ja jeszcze sobie się leczę. Nieźle, byłem poharatany.
Ale wystarczy klikniesz V i tam ci daje to, co potrzebujesz.
No tak, ale tak mniej więcej chciałem się niby nauczyć, co jest potrzebne do czego, ale już tak średnio. Kurde, dehydrated, serio? Masz coś do picia? A nie, ja mam drinka, dobra, nieważne.
Mam wodę.
Dobra, ja mam jeszcze dwa. Napiję się na szybko. V. Ej, ja się może do końca uleczę. Dobrze by było. Już jedna ręka mi wraca. Wróciła. Dobra. I teraz jeszcze... Kurde, muszę u niego zobaczyć, czy jeszcze nie ma. Ja wszystkie tabletki mu zużyję, a co? Już to nie, już to nie, już to nie. A jak kliknę V? Jeszcze. Aha, nie mogę się ruszyć. Jak to używam?
Ale długo się łatam, masakra. I znowu dehydrated. Dobra, to zaraz ogarnę. Ej, ale całkowicie, dosłownie całkowicie się wyleczyłem. W sensie fizycznie, że mam ręce, miałem na szaro. Tylko ucierpiał kask i kevlar.
A łatwo się uleczyć, no.
Czy hełm raczej. Czy no może i łatwo, ale strasznie długo. No dobra, czekaj, bo mieliśmy misję zrobić.
Mogę go oślepić latarką.
No jakbym miał.
Ja mogę, zapomniałem włączyć.
O. Bo wiesz, jak biegłem, to on miał mnie na wprost właściwie. Dobra, jeszcze tam muszę biec. O, kolejna apteczka jakaś. Ja tutaj pochorowany <laughs> będę tylko zbierał apteczki. I bandaże, spoko. Dobra, 180 metrów. Stamina, idę. Kurde, jak długo mi się...
Jesteś oślepiony? Weź, skieruj się na mnie.
Co?
Jesteś oświecony?
Znaczy widzę twoje nogi i ogólnie dużo widać.
Oślepiony?
Mógłbym w ciebie strzelać na luzie. Wydawało ci się, nic tutaj nie ma. Śpij dobrze. Mech. Dobra, czekaj. Co tu jeszcze mam? Bo na tym nic nie widzę. Misję. O Boże, ale misja. Żeby wyeliminować wrogów, którzy na przykład mają submachine gun.
Puść w życiu.
Co jest? Skąd?
Z dachu.
A, ten PC, tak? Ubijesz go?
Ciekawe, czy coś tu się fajnego. No, tak, leży tam.
Okej.
Co, czy coś fajnego, bo nie dokończyłeś?
Czy coś fajnego trzyma? Czasami ja znalazłem bransoletkę za 8 koła przy takim gościu.
Jaką bransoletkę?
Złotą bransoletkę przy takim snajperze.
A, złotą. Spoko. Ja tam biorę jakiekolwiek pierdoły, żeby tylko coś wynieść. Na górze widać, że zwiali. No to lecimy znowu koło helikoptera. Może uda się wziąć coś ciekawego stamtąd.
I to skwiera głód.
Zobacz, tutaj w tym domku może coś będzie. Ja się napiję. Jeszcze górę masz, nie? Ech, ale bieda. To jest tylko kask, który ma 22. A, ktoś tu był, bo tu broń leży nawet. Jak tam?
Nic nie znalazłem.
No to dawaj, to zaraz jest ucieczka, to tyle raczej wytrzymasz. Bieda, co?
Trochę. A tu chcę coś wziąć.
Wszystko może brać. A to ty biegasz. W końcu udało się, że to nie my mieliśmy ten problem, że było gości o jednego więcej, tylko ten gość miał problem.
89 koła, loot value.
No ja miałem 90, kurde, coś, ale nie spojrzałem dokładnie ile, więc podobnie.
To było. Ale chyba będę musiał większe magazynki kupić.
No i zobaczmy, jakie są misje.
To już kolejnym razem. Się chyba odblokowało.
Good. I've got plenty of. The last operation went so team up and give it a try. You've got.